Gratuluję. Złoty medal, jest pas, jest wszystko tak jak należy. Bratobójczy pojedynek kolegów z jednego klubu.
No to oczywiście to jest ogólnie bardzo ciężka sprawa walczyć z kimś, z kim na co dzień się żartuje i tak dalej, ale wiemy wszyscy, że kiedy wychodzimy do ringu, nie ma kolegów, po prostu zostawiamy to przed ringiem, dajemy się wszystko i potem dalej jesteśmy kolegami.
Od początku dobrze wszedłeś chyba w turniej, dobrze ci się tutaj w Gdańsku boksowało.
Szczerze powiem, że dawno się już tak dobrze nie czułem, można nawet powiedzieć, że od 2 lat. Trochę miałem przerwę, musiałem sobie wszystko poukładać w głowie, też sprawy zdrowotne przede wszystkim, ale cieszę się, że mogę w pierwszym roku seniora wrócić i zdobyć złoty medal.
No właśnie, poukładałeś w głowie i zobacz, jakie efekty.
No, powiem, że 3/4 tego sportu to są jakby w głowie, więc jeżeli przepracujemy swoje pewne problemy, to możemy zajść tylko gdzie chcemy.
To już masz za sobą, jesteśmy zapewne szczęśliwi, końcówka tego roku należy do ciebie.
Tak jest, teraz troszkę przerwy i od nowego roku wracamy i lecimy dalej z tym.
A wiemy o tym, że ten sezon był mocno intensywny.
No, szczerze powiem, że bardzo.
Gratuluję jeszcze raz i do zobaczenia w przyszłym roku.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Super, gratki wielkie.